Siema. W dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać i powiedzieć parę słów o tym, jak przygotowuję pokarm dla swojej karmówki. Ja osobiście hoduję trzy rodzaje karaczanów. Są to karaczany szare, tutaj je widzimy. I jeszcze w dwóch pozostałych pojemnikach posiadam karaczany argentyńskie i tureckie. Wiem, że sporo osób po prostu nie przywiązuje wagi na to, co wrzuca do pojemnika dla tych robali i powiedzmy karmi jakimiś resztkami z obiadu. Ja wiem, powiedzmy zostają Wam jakieś ziemniaki, ryż czy jakiś makaron. No, w zasadzie można tak karmić, ale zaniedbujemy w jakimś stopniu tą karmówkę, bo nie dostarczamy jej, podając na przykład te składniki, które wymieniłem przed chwilą, nie dostarczamy wtedy im białka, czyli no, nie dostarczamy im pełnowartościowego pokarmu, który w jakimś stopniu jest na pewno potrzebny naszym pająkom i warto by było jednak chwilę posiedzieć i przygotować im coś pełnowartościowego, no i na pewno zdrowego. Ja Wam pokażę, powiedzmy, w takim ekspresowym tempie, jak ja to przygotowuję i powiem Wam kilka słów o tym po prostu, dlaczego takie produkty wybrałem, a nie inne i dodając je do pokarmu, o jakie składniki dbamy. Ok. To tak, może zaczniemy od białka, które będziemy stosować w naszym pokarmie. To tak, jako główne źródło białka wybrałem pokarm dla kotów. Oczywiście tradycyjnie z Biedronki. <laughs> Lokowanie produktu. I tak, to jest jakiś gówno, <laughs> ale wybrałem to w zasadzie dlatego, bo posiada, zaraz wam pokażę, co posiada. Na etykiecie jest napisane. Wybrałem to spośród innych produktów w Biedronie. O, zaraz. Żeby to wyostrzyć.
O, teraz ładnie widać. Mamy tutaj w składnikach wypisane białko i zawartość 32%. Porównując inne jakieś takie karmy suche dla psów, kotów, ta miała akurat najwięcej, no i była w takiej w miarę przystępnej cenie. Kupiłem od razu na zapas. Jezu, tylko to starczy. O Boże, na długo, <laughs> na pewno na długo 2 kilo. I tak. I na pewno to będzie jako główne źródło białka w naszym pokarmie dla robali. Jako dodatek, jako drugie źródło białeczka w pokarmie zastosuję pokarm dla rybek. To chyba akurat w Carrefourze kupiony. No, nie był on jakiś specjalnie drogi. To już tego nie trzeba używać tak naprawdę. Tamto w zupełności wystarczy. No ale opcjonalnie taka możliwość jest, żeby tego używać. Wiem, że sporo hodowców też poleca takie płatki dla ryb. Także myślę, że to też jest dobry pomysł, żeby to dosypać. Ok. Teraz skupimy się na węglowodanach. No i tak. Główny składnik płatki owsiane górskie. Bardzo dużo węglowodanów zawierają. No tutaj nie wiem, czy na etykiecie będzie gdzieś to napisane. O, będzie. Już. O cholera, nie chce się. O, jest, dobra. Widać węglowodany 69 gram. 69 gram. To jest dużo. Zresztą to są dobre węglowodany, bardzo dobre. Także takie można zastosować. Uzupełnienie. Dodatkowy składnik. Dodatkowe źródło węglowodanów. Tutaj mam już startą oczywiście bułeczkę. Bułka tarta zwykła. Każdy chyba wie, jak <laughs> ją się robi, także nie muszę tego tłumaczyć. To jest też dobre źródło węgli. Jako dodatkowe. No i jako trzecie też opcjonalnie już mi się wydaje, że już nie jest to konieczne. Otręby. Tego w zasadzie garstkę na garstkę będę wrzucał niedużo, bo jakoś za tym mi nie przepadają. O, zbliżenie jeszcze zrobię na etykietę.
Węglowodany 20. Białka też troszeczkę mają, nawet sporo, dużo. Błonnik. No, same dobre rzeczy. Czyli mamy 5 składników i teraz wszystko to zmiksujemy i będzie pokarm gotowy. No i przechodzimy do przygotowywania swojej mieszanki. Wszystko wrzucamy do jakiegoś pojemniczka, jakiegoś wiaderka i potem przy użyciu blendera wszystko to zmiksujemy, żeby każde, nie tylko duże, ale i małe karaczany mogły się bez problemu tym pokarmem pożywić. No i po kolei wrzucamy wszystko do wiaderka. Zaczniemy od tej karmy dla kotów i następnie będziemy wysypywać kolejne, dokładać wszystkich po kolei składników. Dobra, i teraz tak. Przy użyciu jakiejś zwykłej reklamóweczki nakładamy ją na nasze wiadereczko w taki super sposób. W środku robimy dziurę, żeby nasz blender swobodnie mógł się przez nią przedostać. No i umieszczamy go w środku. Nie wiem, czy on już... A, jeszcze troszeczkę.
To zapobiegnie nadmiernemu rozpryskiwaniu się tych wszystkich elementów po pokoju. Tutaj możemy jeszcze złapać to wszystko, no i miksujemy. Dobra. Dobra. No i pokażę Wam teraz, jak to wygląda po zmiksowaniu. Czyli gotowy pokarm już dla karmówki. A, zbliżymy troszeczkę. O. Wszystko jest sypkie. Bez problemu pożywią się zarówno duże, jak i małe osobniki. Pełnowartościowy pokarm. No i taką mieszankę śmiało możemy podać naszej karmówce. Pełnowartościowe, dużo węgli, dużo białka. Wszystko, czego potrzebują. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby podawać również mokry pokarm, czyli jakieś jabłko, marchewka, jakieś kiwi. No, w zasadzie wszystko, co w miarę możliwości wytrzyma w pojemniku i w miarę nie jest podatne na szybkie pleśnienie. No, dobra. To by było na tyle. Dzięki. Na razie.